Dziś kurier dostarczył mi taką paczkę. Mikołaj przyszedł najwyraźniej wcześniej w tym roku. Co w niej jest? Za chwilę przekonacie się o tym sami. Witaj na kanale Ciekawe Ptaszniki. Dziś na start szybki unboxing paczki, którą zamówiłem od znajomych ze sklepu VantisTerra. Jak wiecie, planowałem zrobić odcinek z rozpakowywania różnych paczek z wielu sklepów, ale jak podliczyłem, ile kasy musiałbym wydać na to wszystko naraz, to stwierdziłem, że jednak będę po prostu robił raz na jakiś czas zamówienie. Paczka została dla mnie przygotowana w tym samym dniu, w którym ją zamówiłem. Szła do mnie, o ile pamiętam, jeden dzień, więc firma kurierska bardzo dobrze się postarała. W każdym razie nie musiałem na nią długo czekać. A co jest w środku? Zobaczcie sami. Pora to wszystko wypakować i sprawdzić, czy niczego nie brakuje. W dalszej części materiału pokażę Wam dokładnie, co zamówiłem, a część z tych rzeczy użyję do aranżacji małego terrarium. Dobrze, to jest, to też. Słuchajcie, wygląda na to, że wszystko się zgadza. W tym oto zawiniątku jest pająk, a jaki? Zobaczycie za chwilę. To jest posypka do podłoża, której bardzo często używam. Tutaj fajna mała tuba dla jakiegoś ptasznika nadrzewnego. O, a to jest nowość u mnie. Opowiem Wam o tym później. Do takiego, wiecie, detailingu terrarium dwa rodzaje piasku, przyda się. Mech, który dostałem w gratisie, bardzo dziękuję. No i paczka z różnymi kawałkami korka. O, a to mi się przyda na arenę do prezentacji różnych pająków. Tu jest jeszcze nieco większa tuba i w środku widzimy paczuszkę z materiałem ozdobnym. Zanim rozpakuję nasze tajemnicze zawiniątko, trochę tu wszystko ogarnę i posprzątam. Wy w tym czasie możecie zgadywać i pisać w komentarzach, co w tej paczuszce może być. Najlepsze komentarze z pomysłami dostaną ode mnie serduszka. Aha, jeszcze jedno. Jeżeli chcecie wziąć udział w losowaniu pająków, zapraszam do zrzutki na obiektyw do ujęć makro. Udało się już zebrać połowę kwoty, a szczegóły znajdziecie w moim przyklejonym komentarzu pod filmem. No dobra, koniec reklam, wracamy do paczki. W tym zawiniątku jest nowy pająk. I chociaż jest to już dosyć późna pora na zamawianie pająków ze względu na niskie temperatury, no to udało mi się jeszcze rzutem na taśmę to zamówienie zrealizować, a właściwie otrzymać. Co jest w środku, dowiecie się za chwilę, ja tymczasem muszę to po prostu rozpakować. Pod grubą warstwą papieru jest, jak widzimy, zielony styrobox. No dobra. Jestem ciekaw, czy pająk jest cały i zdrowy. Przy użyciu noża muszę ostrożnie rozciąć jeszcze ten pakunek.
O, a to jest oczywiście heatpack. No proszę, z rybkami, cieplutki. No to słuchajcie, jest dobry znak, pająk nie powinien nam zmarznąć. Ok, tutaj znowu mamy papier. Bardzo gruba, ochronna warstwa. Jest kliszóweczka. E R. Ciekawy jestem, czy domyślacie się, co to może być za ptasznik. Zajrzyjmy do środka. No jest. Nawet się rusza. Teraz muszę go już tylko wyjąć i rozwinąć. Wiecie co, on żyje, ale jest jakiś taki nieruchawy za bardzo. Ups. Kurczę, chyba jest lekko jakiś taki skołowany. Pająk jakoś średnio reaguje na bodźce. No niby wygląda dobrze, ale jest jakiś taki nieswój, n- nieżyciowy. Kurczę, on jest chyba jakiś taki lekko skołowany. No niby wygląda dobrze, ale średnio reaguje na bodźce. No nie wiem, prawdopodobnie musi dojść do siebie po prostu po transporcie. Zimno mu na pewno nie było, a heatpack był ciepły, więc może się, nie wiem, lekko poddusił albo przegrzał. W każdym razie jest to ptasznik Ephebopus rufescens, pierwszy taki ptasznik w mojej hodowli. Poddam go krótkiej kwarantannie i w tym celu użyję w miarę sterylnego pojemnika wyścielonego świeżym papierem, no przecież nie zużytym, nie? No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Pająk trafi tam na kilka dni. I teraz już nie pozostaje nic innego, jak przełożyć go do tego tymczasowego pojemnika. Zapodziałem gdzieś swoją miękką pensetę, więc muszę to zrobić w taki trochę karkołomny sposób. Gotowe. Jak widzicie, maluszek ma lekko zielonkawy odwłok i pomarańczowy odnóża. Jest to bardzo ciekawy maluszek. Na polskim YouTubie widziałem, że jest filmik, w którym Michał z kanału Spiders Online, pozdrawiam serdecznie, odbiera kokon. Poza tym nie natknąłem się na zbyt dużo filmów o nim. No dobra, to słuchajcie, tak troszeczkę na zastępstwo pokażę Wam dwa pająki, które w niedługim czasie mam zamiar zaprezentować Wam bardziej szczegółowo w odcinku live. Postanowiłem, że będzie to Hapalopus sp columbia gross i bumba cabocla. Tym dwóm maluszkom wspólnie przygotujemy jakieś nowe, większe pojemniki, no bo z obecnych już zdecydowanie wyrosły.
Pomyślałem sobie, słuchajcie, że taki odcinek live z waszym udziałem może fajnie wypaść. Możecie na przykład mi podpowiadać, czego powinienem użyć do aranżacji, a czego nie powinienem użyć. Może to nawet jakoś nam fajnie wyjdzie. Jeżeli chcecie taki odcinek, dajcie łapkę w górę i widzimy się już w grudniu. Ogarnąłem już w zasadzie program, który umożliwi mi zrobienie dla was takiej transmisji na żywo i w zasadzie czekam już tylko na adapter do aparatu, który umożliwi mi przekierowanie obrazu prosto z aparatu do streamu i będziemy próbowali. Nie mam w tym doświadczenia, ale wydaje mi się, że taka forma będzie całkiem fajna. Z tego co widzę po innych kanałach, takie odcinki to nie tylko fajna zabawa, ale też duża aktywność publiczności, więc dajcie koniecznie znać, co na ten temat myślicie. A to już jest pierwszy z pająków do live'a, bumba cabocla. Ptasznik w dorosłym stadium będzie miał czerwony karapaks i jest absolutnie dla mnie sztosem. Nie jest to duży ptasznik, ale za to bardzo ciekawy. Drugi delikwent to Hapalopus S P columbia gross. Ptasznik ten już gościł kiedyś na moim kanale. O, a tutaj mamy jego wylinkę, zobaczcie. Wylinka jak wylinka. Dobrze, że ją przeszedł. A oto i sam pająk. Ciasno mu tu już musi być i zasługuje na coś większego. No ale piękne ma te kolorki, co? Okej, także tak. Na koniec dla Was Haploclastus devamatha i jego psychedeliczne terrarium. Czemu psychedeliczne? No słuchajcie, ten pająk jeszcze całkiem niedawno nazywał się Thrigmopoeus psychedelicus. Właśnie stąd. Pająk pochodzi z Indii i nie ma właściwości toksycznych ani psychoaktywnych, ale ze względu na swoje kolory jest tak po prostu nazywany. Och, ale urwał. Ale to było dobre.
Osobiście bardzo mi się wizualnie podoba, chociaż w zasadzie bardzo rzadko go widzę, bo on dużo kopie i z reguły siedzi sobie, no wiecie, po prostu pod ziemią. W każdym razie jego nazwa jest równie interesująca jak i wygląd. Przydomek L S D wzbudza zainteresowanie wszystkich moich znajomych. Pora go na chwilę zagonić do pudełka i odświeżymy mu terrarium. No, skoro jest taki L S D, to dobrze, że mam te rękawice ochronne, nie? A oto oczom waszym ukazało się jego stare terrarium. Jest to szklana kostka dziesięć na dziesięć i postanowiłem, że pająk zostanie w niej do czasu kolejnej wylinki. To wszystko wywalimy. Tak, tak, zdecydowanie trzeba je odświeżyć. Zbiornik jest już umyty, no i co? Czas najwyższy go urządzić. Na start nowość, jako tło pójdzie takie coś nowego, co kupiłem od VantisTerra. Wiecie, co to jest? Ksaxim. Hm, nazwa mega fajna. Natomiast to jest taka, powiedzmy, zlepka jakiegoś, nie wiem, drewienka czy kory, która podobno posiada w sobie jakieś różne zarodniki mchu czy paproci i które być może przy odpowiedniej wilgotności spowodują, że, że to drewienko, e, obrośnie po prostu mchem i, i, i być może jakimiś tam innymi roślinkami, dokładnie nie wiem jakimi. Natomiast w każdym razie jest szansa, że będzie to zabójczo wyglądać. Mam nadzieję, że nie zabójczo dla pająka, tylko dla oczu, w sensie, że fajnie. No i cóż, nadaje się do terrariów tropikalnych, być może całkiem spoko to wyjdzie, spróbujemy. Jako podłoże oczywiście włókno kokosowe, sporo go dam, bo devamatha lubi kopać korytarze. No i co, damy taki kawałeczek tuby korka z prawej strony, odrobina posypki, której właściwie tak naprawdę zawsze używam. Przemieszam to delikatnie z podłożem. No dobra. Mech suszony. Pojemnik nie jest duży, więc niewielka ilość w zupełności wystarczy. No, zaczyna, zobaczcie, to nabierać już prawidłowego wyglądu. Trochę detailingu, takie oto kamulce. Myślę, że fajnie się sprawdzą.
I jak? Zobaczcie. No, ciasne, ale własne, nie? Na jedną wylinkę myślę, że naprawdę będzie bardzo spoko. Ja w tym momencie już wpuszczam pająka, a wy macie czas, aby napisać komentarz, czy dobrze to wyszło. Ups, ale wskoczył. No, teraz zobaczcie, mega by siadł obiektyw makro, co? Ale słuchajcie, już jest bliżej niż dalej. Mam nadzieję, że do końca roku z waszą pomocą uda mi się go kupić. No i co? To chyba to tyle. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Terrarium już zamykam, wyszło porządnie, wstydu nie ma. Dzięki za obejrzenie. Piona! Jesteś tu pierwszy raz? Koniecznie zostaw suba. Jeżeli podobał Ci się materiał, daj łapkę w górę. Kontakt ze mną masz na Facebooku. A na koniec, jeżeli jeszcze nie masz dosyć, kliknij i zobacz jeden z tych dwóch filmów. Albo nawet oba.